Czym żyje województwo podlaskie?
Gościem Radia Jard jest Marek Malinowski, wicemarszałek województwa podlaskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Panie marszałku, jako że nie było jeszcze okazji, to nie mogę od tego nie zacząć. Jak się panu pracuje w tym, jakby nie patrzeć, nowym środowisku, dotąd stojącym po drugiej stronie politycznej barykady?
Dziękuję. Dobrze. W moim przypadku jest to kontynuacja, chociaż oczywiście z innymi osobami w składzie nowego zarządu województwa podlaskiego. Jest to organ kolegialny, wykonawczy i siłą rzeczy trzeba ze sobą rozmawiać, żeby móc podejmować dobre decyzje dla województwa podlaskiego. Ja nieraz to mówiłem i w tym dzisiejszym wywiadzie też to chciałbym podkreślić, że my jako samorządowcy jesteśmy od tego, żeby na przykład budować drogi, remontować szpitale, stwarzać takie warunki, żeby w województwie podlaskim naszym mieszkańcom żyło się lepiej, wygodniej, bezpieczniej. Tą wielką politykę niech prowadzą właśnie posłowie w Sejmie i rząd.
Różni się mocno praca wicemarszałka województwa od członka zarządu województwa?
Niewiele. W moim przypadku też chodzi o kompetencje. Wcześniej zajmowałem się edukacją, turystyką i sportem, również służbą zdrowia. Teraz w swoim bezpośrednim nadzorze mam drogi, Departament Dróg i Transportu, Zarząd Dróg Wojewódzkich, jeden z departamentów, który się zajmuje środkami unijnymi, czyli innowacyjność i przedsiębiorczość i oczywiście, że tak powiem, stara rzecz została przy mnie, czyli edukacja i sport.
Zakładam, że na tamtym etapie, kiedy ta decyzja o tym, żeby wstąpić w nową polityczną rolę, to była dobrze przemyślana decyzja. Chciałbym tylko jedynie zapytać, czy z perspektywy czasu chociaż odrobinę się jakiś żal nie pojawia?
Nie, myślę, że tą decyzję podjąłbym i dzisiaj. Oczywiście była to dla mnie trudna, trudna decyzja. Z PiS-em byłem związany od 2001 roku, ale cóż, głównie tutaj myślę, że zdecydowały różnice zdań między mną a marszałkiem Kosickim. W wielu kwestiach się akurat nie zgadzaliśmy. Sposób zarządzania, ignorowanie, pomijanie w tym zarządzaniu członków zarządu, także kampania wyborcza, sposób prowadzenia kampanii wyborczej, budowanie list.
To tak pokrótce zdecydowało, że nasze drogi się rozeszły.
Wierzę, że jeszcze będzie okazja o tym porozmawiać, natomiast teraz przejdźmy do tego, czym obecnie żyje województwo podlaskie, a żyje między innymi inwestycjami drogowymi. Jakie kluczowe remonty, budowy macie w swoich planach jeszcze w tym roku?
Ten rok, chcę podkreślić, jest bardzo obfity w różnego rodzaju inwestycje, remonty dróg. Myślę, że można nazwać to rokiem rekordowym pod względem inwestycji drogowych. Największa inwestycja, którą rozpoczęliśmy w tym roku, to droga Łapy, Roszki Wysokie Mazowieckie. Wartość tej inwestycji to 456 milionów złotych. Kolejna duża inwestycja, którą rozpoczęliśmy, to droga Łomża Mężenin. Wartość tej inwestycji to 253 milionów złotych. Chciałbym też przypomnieć słuchaczom, że kontynuujemy bardzo też dużą inwestycję drogową Bielsk Podlaski Hajnówka. Zakończenie przewidujemy w pierwszym kwartale 2025 roku. Również została podpisana niedawno umowa na wykonanie obwodnicy Ciechanowca w ciągu drogi wojewódzkiej nr 690. Wartość z kolei tej inwestycji to 131 milionów złotych. Również 19 czerwca w następnym tygodniu zostanie podpisana umowa na wykonanie odcinków dróg Tarnopol-Siemianówka, Juszkowy Gród Zwodzieckie. Wartość tych inwestycji to z kolei 255 milionów złotych.
Perspektywa na to, że dalej będzie łatwo, o tak to nazwijmy, o pozyskiwanie funduszy unijnych na tego typu inwestycje jest dosyć dobra ta perspektywa?
Myślę, że tak. Cóż, akurat
Unijnych, rządowych.
tak, na przykład to, co wymieniałem przed chwilą. Będziemy podpisywać umowę na wykonanie dróg wojewódzkich na terenie właśnie powiatu hajnowskiego, Tarnopol, Siemianówka, Juszkowy Gród, Zwodzieckie. Tam właśnie mamy dofinansowanie ze środków unijnych 85%. Resztę dokłada samorząd województwa podlaskiego. I w wypadku innych inwestycji, których wspomniałem, jest podobnie. Duży udział jest właśnie środków unijnych czy budżetu państwa.
Środki, które dokładamy my jako samorząd województwa podlaskiego, jest to tylko część.
Pomówmy teraz o sporcie. Jak Zarząd Województwa Podlaskiego zamierza docenić sukcesy Jagiellonii Białystok? A przypomnijmy, ten sukces absolutnie największy w historii, zdobycie mistrzostwa w PKO Ekstraklasie, a w perspektywie jeszcze dalszej kolejne sukcesy, no bo między innymi Jaga będzie grała o finały Ligi Mistrzów, o fazę grupową.
Oczywiście zawodnikom, trenerom, działaczom Jagiellonii Białystok serdecznie gratuluję tytułu Mistrza Polski. Historyczny moment. Byłem na tym meczu, oglądałem po raz pierwszy w ponad stuletniej historii klubu. Jagiellonia zdobywa Mistrzostwo Polski. My jako Zarząd Województwa Podlaskiego oczywiście wspieramy podlaski sport, między innymi też Jagiellonię Białystok. Teraz w sposób szczególny chcieliśmy uhonorować trenerów i właśnie zawodników. Przyznaliśmy im nagrody w kwocie 1 000 000 złotych. W następnym tygodniu będzie okazja spotkać się, porozmawiać właśnie na ten temat i między innymi te nagrody wręczyć. I też również akurat zawodnikom Jagiellonii Białystok życzę po prostu powodzenia w rozrywkach europejskich.
Jest na to duża szansa, że pójdzie im to dobrze. Województwo podlaskie, jeszcze zostając przy sporcie, będzie też organizatorem 31. Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w sportach halowych. Wiemy na razie względnie niewiele jeszcze o tym wydarzeniu, natomiast można by było powiedzieć, na czym ono się opiera i jak dużym zainteresowaniem się cieszy.
Tak, wygraliśmy konkurs w Ministerstwie Sportu. Będziemy w następnym roku organizatorem 31. Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w sportach halowych. Chciałbym przypomnieć, że już po raz trzeci będziemy właśnie organizatorem tej olimpiady. Cóż, wszystkich akurat naszych zawodników, bo to będą tam właśnie brali udział juniorzy, młodsi. Zachęcam, żeby już akurat przygotowali się do tej imprezy i no cóż, tutaj na naszym terenie osiągnęli jak najlepsze wyniki. Chciałbym jeszcze tylko wspomnieć, że właśnie ten rok jest bardzo bogaty w wydarzenia sportowe. Nie tak dawno zakończyły się Mistrzostwa Europy w lekkiej atletyce. Chciałbym tutaj, korzystając z okazji, że tutaj jestem, pogratulować Wojtkowi Nowickiemu, pani Natalii Kaczmarek zdobycia złotego medalu. Są to nasi zawodnicy. Oczywiście za niedługo, czyli nawet dzisiaj, no, już rozpoczynają się Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. Czekamy na dobre występy naszych zawodników. Jak również w tym roku odbędzie się Olimpiada w Paryżu. Wszystkim zawodnikom życzę powodzenia, a oczywiście najbardziej trzymam kciuki i życzę sukcesów zawodnikom z Podlaskiego.
Gościem Radia Jard był Marek Malinowski, wicemarszałek województwa podlaskiego. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Czym żyje województwo podlaskie? Audycja powstaje we współpracy z Podlaskim Urzędem Marszałkowskim.